Co może wnieść w nasze życie otwarcie się na nowe doznania? Czy warto być ciekawym świata? Czy warto sięgać po nowe techniki fotografowania oraz poszukiwać nowych tematów do swoich ujęć? Czy warto ponosić ryzyko zrezygnowania z wygody i pewności, że wszystko, co zrobimy, będzie co najmniej poprawne? Dzień dobry. W moim życiu fotografia zawsze szła w parze z wędrówkami i podróżami. Z aparatem fotograficznym przemierzyłem kilka kontynentów, by wreszcie parę lat temu wrócić na Podlasie. Teraz nagle poczułem, że się tu trochę za bardzo zasiedziałem. Poczułem, że muszę nabrać dystansu i nowej perspektywy do wszystkiego, co robię. Nie było obietnic, nie było planów, tylko chęć odkrywania nowych miejsc, nowych historii. Otwarcie się na przygodę i zachwyt nad tym nieznanym i możliwość fotografowania tam, gdzie mnie jeszcze nie było. W Rumunii nie byłem z 10 lat, ale są jeszcze miejsca, które są mi absolutnie nieznane. Postanowiłem zatem wypełnić tę białą plamę. Ruszyłem bez prawie żadnych założeń, z dwoma celami: pasterskimi szałasami oraz ławeczką z widokiem na Dunaj, którą zobaczyłem na jednym z filmów na YouTubie. Już od pierwszych dni mojej samotnej podróży rumuńskie krajobrazy prezentowały swój wielki album pełen niezwykłych widoków. Szałasy pasterskie, które kiedyś chroniły bydło, teraz stawały się motywem moich fotografii. Drewniane budowle oparte na prostej konstrukcji emanowały historią i tradycją. Wśród tych malowniczych szałasów, wśród tych zapomnianych polan, czułem się jak podróżnik w czasie, przeniesiony w świat zapomnianych opowieści. Nic nie musiałem i nawet najpiękniejsze widoki przede wszystkim obserwowałem i podziwiałem, nie sięgając nawet po aparat fotograficzny. Zawsze podczas swoich podróży powtarzam, jestem tu tylko po to, żeby poznawać. Jeśli poznam wszystko wystarczająco dobrze, świetne zdjęcia z pewnością się kiedyś pojawią. Często nadmierna chęć wykonania zdjęcia zaczyna dominować nad poddaniem się zachwytowi, wejścia całym sobą w unikalną chwilę. W działaniu fotografa przygoda jest najważniejsza. Zdjęcie jest wtórne. Najczęściej i tak nie jesteśmy w stanie oddać magii chwili. Jeśli się z tym pogodzimy, to nasze doznania będą ogromne. Nie zostaną przytłumione przez myślenie, jaki obiektyw, jaka przysłona czy jakie ISO.
Większą wartość ma przeżywanie przygody, czyli niezwykłego zdarzenia, niż przywiezienie ze sobą jeszcze jednego ujęcia wschodu czy zachodu słońca. Fotografia jest dopełnieniem naszych przeżyć. Dlatego podczas mojej podróży nie przygotowałem relacji z miejsc, które odwiedzałem, aby pokazać je na przykład Wam na YouTubie. Skupiłem się na osobistym przeżywaniu chwil, na zapamiętywaniu zapachu powietrza, wiatru, śpiewu ptaków, koloru łąk. Im dalej byłem od ludzi i ich dokonań, tym czułem się lepiej. Ale podróż to nie tylko fotografowanie. To także pokonywanie własnych ograniczeń, stawianie czoła trudnościom, które pojawią się po drodze. Nie obyło się bez znużenia, bez chwil zwątpienia, ale właśnie w tych momentach, gdy na przykład słońce chowało się za chmurami, a droga wydawała się ciężka i bezwzględna, odnajdywałem w sobie energię, by podróżować dalej, by odkrywać to, co jeszcze nieznane. Ciekawość świata, tego, co można spotkać za kolejnym zakrętem drogi, jest czymś naturalnym dla człowieka. Ona skłania nas do odkrywania potencjału na dobre zdjęcie w każdym miejscu, o każdej porze dnia i nocy. Fotograf musi mieć w sobie ową ciekawość i skłonność do ryzyka, inaczej stoi w miejscu i traci radość fotografowania. Ciekawość jest absolutnie niezbędna do bycia odkrywczym i kreatywnym. Bez dociekliwego sposobu myślenia i głodu poznawania kreatywność staje się stłumiona i ulega stagnacji. Ciekawska osoba nieustannie poszukuje nowych informacji, perspektyw i doświadczeń, zasilając swój umysł świeżą inspiracją. Ten apetyt na wiedzę zachęca do kwestionowania założeń, kwestionowania konwencji i wyruszenia na niezbadane terytoria, torując drogę do tworzenia nowych i innowacyjnych zdjęć, a także nowych pomysłów. Chcesz być bardziej kreatywny? Najpierw bądź ciekawy. Ciekawski nawet. Tylko ciekawość napędza kreatywność. Lubię podróże, lubię zbaczać z utartych dróg i zagłębiać się w miejsca gdzieś na uboczu. Im dalej od utartych szlaków, także w fotografii, tym większe prawdopodobieństwo na spotkanie z czymś niezwykłym. Dla mnie istotne są nieoczywiste kadry albo sposoby fotografowania, z których sporadycznie korzystam. Pomagają w czerpaniu ogromnej satysfakcji z procesu fotografowania. Bez względu na wynik. Jeśli powstanie dobre zdjęcie, to dobrze, ale jeśli skończy się jedynie na eksperymentach, to także świetnie, bo przy kolejnym ujęciu będę mógł korzystać ze zdobytych doświadczeń.
I tak, pomimo przeszkód, pomimo zmęczenia, po kilku dniach samotnej wyprawy dotarłem do celu swojej podróży, do ławeczki pod gruszą, skąd widać w oddali było błękitną wstęgę Dunaju. Wiem, że może to być dziwne, że nie wybrałem za finał jakiegoś epickiego widoku z najwyższej dostępnej rumuńskiej góry. Jednak konkurs typu wyżej, dalej, szybciej już mnie od dawna nie pociąga. Wolę powoli smakować to, co napotykam na swojej drodze. Tam, siedząc na ławeczce z kubkiem gorącej herbaty w dłoni, gdy zachód słońca zaczął ustępować miejsca nocnemu mrokowi, przypomniałem sobie, że podróż to nie tylko odkrywanie zewnętrznego świata, ale także odkrywanie siebie. To sposób pokonywania własnych ograniczeń. To sztuka czerpania radości z drobnych, ulotnych chwil. Poczułem, że jestem gotów na kolejne wyzwania, na kolejne przygody, które czekają gdzieś tam w nieznanej przyszłości. Pamiętajmy, że niezależnie od wieku czy doświadczenia, warto wyruszyć w podróż, poszukiwać nowych miejsc inspiracji, pokonując własne wątpliwości i lenistwo. Możemy odkryć niespodziewane piękno i rozwijać swoje pasje. Tak więc niech nasze szare komórki działają, a my ruszajmy w świat, bo tylko wtedy możemy naprawdę odkryć uroki prawdziwego życia. Pamiętajcie o komentarzu, kciuku, ewentualnym postawieniu kawy. Patroni, wielkie dzięki za wasze wsparcie. Dziękuję i pozdrawiam. Do zobaczenia gdzieś tam podczas fotograficznej przygody na naszym nieutartym, nieodkrytym jeszcze szlaku. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam, cześć.